Siemanko, tutaj Irek. W lagujących przygodach z gry Wurm Online. Okej, w poprzednim odcinku skończyłem na wiosce Xanadu. Właściwie chciałem ją zwiedzić, ale nie było tam zbyt dużo do oglądania. Oraz... No cóż, nie chciało mi się nagrywać, jak przechodzę przez całą autostradę aż do Colossus Lake, czyli jeziora Giganta. Tam jest nawet kolos postawiony, statua kolosa. I muszę powiedzieć, że całkiem fajnie to wygląda. Oczywiście miejsce, no sam nie wiem. Może i jest fajne, ale pustawo tam, sporo tam pająków, skorpionów, dzików, niedźwiedzi, wszystkiego. Nie polecam się tam wybierać. Tam jest gorzej niż w Gustabergu, gdzie zaczynałem całą serię. I tak oto chyba dotarliśmy do Wielkiego Stepu. Chyba. No nic. No i przy okazji zapomniałem wziąć, wystartować stoper, więc zaraz wracam. Okej, więc może teraz pogadamy o typie terenu zwanym stepem. Stepy są to... Jest to typ terenu, na którym nie rosną żadne rośliny, dlatego jak widać nie ma tutaj żadnych drzew, nic. Ewentualnie tam jest jakieś drzewo, ale to pewnie nie jest step. Na stepie można tylko botanizować. Żadnego forage'u, nic. Tylko botanizacja. Ale to nawet dobrze, bo albo dzięki botanizacji, chyba dzięki botanizacji można znaleźć gałęzie, które można potem przerobić na belki. A te są niezbędne do tworzenia narzędzi i tym innych podobnych rzeczy. No nic. Znalazłem thyme. Nie wiem, po co to jest, ale... A, nie da się otworzyć. Pięknie. Skills. Botanizing. You try to pierce. Nice. O, o, o. Ha, dobrze siatka, bo by mnie ten Hellhound dorwał. Z Hellhoundami wolę nie zadzierać. Ledwo raz ucieknąłem jednemu. Ale to było dawno. Dobra. No nie ma za bardzo o czym gadać, ale... Colossus Lake. No to właśnie stamtąd przyszedłem, więc nie widzę żadnego powodu, żebym tam wracał. Front Gate House. Mam nadzieję, że cały ten teren nie jest jakoś odgrodzony specjalnie. Bo Jezus Maria, bym się wkurzył. Musiałbym wracać całą drogę na północ, żeby tylko wyjść stąd i ominąć cały ten teren. No to jest całkiem spora lokalizacja, więc... Dobra, ja się wybieram na północ, więc... Tam ewentualnie są jakieś drzewa, ale tam się raczej wybierać nie będę. O, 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 o. O, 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 o. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, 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 no. No, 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 no. I don't want to. Nie zwracajcie uwagi na moją angielszczyznę, ale... Ech, tam coś jest, znowu jest. Jeśli to nie jest potwór, to to jest coś gorszego. I właśnie poznaliście nowy typ potwora. Jakim jest troll. Wildcat Pelt Take. Przyda się. Ale to dopiero później, jak już dotrę tam nie wiadomo gdzie. Zakładam, że to jest champion troll. Nie. A że go było widać z takiej odległości, to już jest dopiero jazda. I to niezła. Dobra, muszę go jakoś ominąć. Derp mode activated. Ah, fuck. Trawa rosnąca w zimie. Congratulations. This game is so realistic. Corpse of Aged Hellhorse? Coś wiki nie działa. Niestety. Nie wiem nawet czemu nie działa. Chciałbym, żeby działało, ale nie działa. Niestety. Troll ominięty. Plus 10 do mądrości, do inteligencji, do sprytu, bla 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 bla. <gasps> Jakaś alternatywna droga może? Może? Szlak. Old Champion Dog, tutaj wszystko wybijają jak leci. Jasny gwint. Wildcat. No tak, one są okazyjnie agresywne. Unfortunately. Gdzie jest ten kot? A tu jest, dobra. Mam nadzieję, że się na mnie nie uweźmie. To są chyba najsłabsze potwory, jakie mogą być agresywne ogólnie. Uhuhu. No to wszystko wyjaśnia. Gniazdo trolli.
Spawnery mają tyle odporności na obrażenia, że rozwalanie ich samymi akcjami potrwałoby z 3-4 dni na dobę. Nie wiem, na to, Jezu. Na dobę, co ja gadam. Z 3-4 dni jakby się tak uprzeć i po prostu nawalać. Jezu, sporo tutaj potworów, ale nie to mnie bardziej martwi. Bardziej mnie martwi fakt, sam fakt, że mam ścinkę jak cholera. Mallet. Take. Przyda się. Do budowy na przykład szałasów. Jezu, znowu dodatek plugin nie odpowiada. Weźcie, wyjście. Wybaczcie, że się mieszam, ale jakiś przymulony jestem. Jak to zwykle. Jestem przymulony od kilku odcinków z tego, co wiem. No to co? Cherrywood Bulk Storage Bin. Dlatego taki kolorowy? Taki dziwny kolor ma? Jeśli pytacie się... Albo nie, nie pytacie się. Dobra, ja nic nie mówiłem. Po prostu skoro takie duże są na przykład czempiony psy czempiony, skoro są takie... Nie. Skoro są takie wielkie po prostu, to wyobraźcie sobie, jak duże są pająki czempiony. Coś, nie wiem, 5 na 5 kratek, nie jestem pewien. Widziałem go tylko raz, takiego czempiona pająka, ale no nie do końca widziałem go z bliska. Shut the fuck up, Google Chrome. Google Chrome Chrome. A tutaj co mamy? Koniec z piekła rodem. Aha, no tak. Mimo że piszę, że te konie są agresywne, właściwie zaznaczone jest, że są agresywne, one nie są agresywne. Trzeba je sprowokować. Czasami jedynie zaatakują okazyjnie, ale sam nie wiem, jak to jest. W każdym razie taki koń mógłby powalić duszę templariusza, która jest silniejsza od tych strażników oraz może przechodzić przez wszystkie ściany. Wszystkie z wyjątkiem drzwi do domu, rzecz jasna. Jak widzicie, jest śnieg oraz żywopłoty. Nie wiem jeszcze, jak je zrobić, ale Dowiem się kiedyś. Przekroczyłem ten wielki step. Jestem pro. Chciałem zwiedzić dwie wyspy w północno-wschodniej części wyspy, ale po prostu można powiedzieć, że potwory pokrzyżowały moje plany. Nothing. Unfortunately nothing. 40 sekund jeszcze, więc może zrobię to tak. Jeśli spodobał się Wam kanał lub cała podróż, to subskrybujcie. Jeśli spodobał się filmik, no to dajcie łapkę w górę. Jeśli nie spodobał, łapka w dół. Jeśli chcecie dać mi radę, skomentować filmik, skrytykować moje działania i tym podobne, lub po prostu mnie zhejtować, no to dajcie komentarz. Ja się z wami żegnam. Z wielkiego stepu pozdrowienia przesyła wam Irek. Nara.